Pogłębiam tutaj wiedzę i muszę powiedzieć, że tegò materiału je baro, baro wiele. To pò prôwdze je drãgô robòta. Ale zachęcam wszëtczich, bò je baro cekawé. Cekawé i miejsce, i, i, i ta, ta robota tutaj. No ja się uczę już cztery lata, ale baro mało gôdóm. Tutaj staram się nadrobić ten czas, który gdzieś kiedyś mi uciekł.
Nie jem tu pierszi rôz, to je prawda. Dosc dobrze rozmiã pò kaszëbskù, ale móm jiwerë, czej chcã gadac pò kaszëbskù, bò ni móm direktnëch kòntaktów z kaszëbizną. Kąsk czëtóm, ale to w tidzeniu dwadzieścia minutów na przykład, to je baro mało, żebë pózni dobrze gadac.
Mòje miono je Barbara Citko. Pòchòdzã z Gdini, um, ale mieszkam w Seattle na szkòle pierwszy raz. Starkowie nie byli Kaszëbami. Ja bardzo chcę uh, gadać po, po kaszëbsku. Bardzo wspaniała atmosfera, dużo współpracy, wspaniałe wycieczki, pedagogika też wspaniała.
Zawsze interesowałem się językami zachodniosłowiańskimi. Ostatnio w ramach pracy naukowej zajmowałem się więcej językiem dolnołużyckim e, i udało mi się też sfinansować tutaj wyjazd na, na ten kurs. To jest jakby jeden z najlepszych sposobów z mojego doświadczenia, aby faktycznie przełamać tą barierę, znaleźć miejsce, gdzie można mówić, gdzie ludzie cię poprawiają, gdzie, gdzie jest ta atmosfera, a tu jest naprawdę także świetna atmosfera do, e, do działania i do pracy.
Mam na miano Aleksandra, na nazwisko Nosel. Ja przyjechała z Chwaszczyna. Bardzo lubię uczyć się kaszëbskiego języka. Moi e, druh, druhowie, oni są Kaszëbama, ja jem radną z gminy Żukłowo i ja, ja, chcę, ja chcę gadać tak jak oni. I mnie bardzo, bardzo się podoba kaszëbski język. Uczymy się gôdki, e, gramatyki, pisanie. E, pisanie bardzo trudno się uczyć. Pomału e, myślę, że my się nauczymy.
I wiedno sã smieje, że më mómë tu taczi swiãto jãzëka, to znaczi më pilëjemë, żebë bëłë zwãczi dobrze wëmówioné. Akcent je wôżny, nié? Dzysdnia lëdze, jaczi ùczą sã kaszëbsczégò jãzëka, czãsto gadają z pòlsczim akcentã. To je cos strasznégò.
I to wszëtkò tu më trenëjemë. Co je cekawé, më dërch mómë co robic. I òni mają co robic, a to je pò piãc gòdzyn na dzéń, to je baro wiele czasu. A òni ten czas mają. Wiedno jem taczim żandarmã i szandarą i, i, i makôrzã, że òni mają dërch gadac pò kaszëbskù. Dërch, jo? Na przerwie, wieczór i òni, jak chtos do nich przińdze: Ana, a ten nie gôdôł pò kaszëbskù, co? Jô mùszã tam zadzwònic. I móm taczi cësk na to i òni mają gadac i gôdają.
A jak sã nazywała twòja starka, ta, co zmarła dziesięć lat e, temu?
Ji miono bëło Zofia.
O, moja starka też była Zofia.
Jo. Tyś? Też Zofia. Aha.